Cześć, zapraszam Was do Cosmedica na mój zabieg. Jak widzicie, klinika jest bardzo nowoczesna, jest tutaj sterylnie i co najważniejsze, poczujecie się jak u siebie. Gdy przylecicie do Stambułu z wyznaczonego miejsca na lotnisku, kierowca zawiezie Was do hotelu. Transport macie zapewniony w dniu zabiegu oraz kolejnego dnia, także nie musicie się o nic martwić. W cenie pakietu zapewniony jest nocleg w hotelu pięciogwiazdkowym. To właśnie tutaj odbywa się cały zabieg. Trwa kilka godzin, dostajecie znieczulenie i nawet nie wiecie, kiedy się kończy. W dniu zabiegu wypełnicie ankietę o Waszym stanie zdrowia, oddacie krew na badanie, a następnie spotkacie się z lekarzem w celu wyznaczenia miejsc do przeszczepu. Jeden dzień po zabiegu przyjeżdżacie do kliniki, zdejmują Wam bandaże z tyłu, a plus do tego jest mycie głowy. To trwa, myślę, że do 30 minut. Dostaniecie pakiet kosmetyków, a to wszystko Wam wytłumaczą, dostaniecie też rozpiskę, jak to używać, kiedy brać. Na koniec zakładają Wam tą specjalną opaskę i wypuszczają Was do domu.